Siema. Zobaczymy, czy tym razem będę miał więcej szczęścia niż ostatnio. Ostatnio poza nagrywkami e, zdobyłem jedną legendę, przez co mi się niestety zresetowało, ale zdobyłem oczywiście e, przez to, że jest drugi tydzień obecnie sezonu piętnastego i następne e, skrzynki do zdobycia, bo również mamy wydarzenie, gdzie jest do zdobycia aż dziesięć skrzynek, plus do tego trzy skrzynki e, do zdobycia po dwudziestu siedmiu meczach ze zwykłej rozgrywki. No i oczywiście teraz otworzymy sobie te jedenaście skrzynek, które teraz uzbierałem. Nie chciało mi się zbierać trzynastu, bo e, nie chciało mi się dzisiaj po prostu lecieć od razu z dwudziestu siedmiu meczy. Zrobiłem tylko chyba z osiemnaście, siedemnaście i na tym tyle. A nie, z piętnaście chyba nawet zagrałem. Co znaczy delikatnie mniej, bo kilka razy mi się udało wygrać oczywiście. E, tym razem jest kamerka, bo pomyślałem, że jednak jak e, po prostu skrzynki, otwieranie skrzynek, no to najważniejsza jest po prostu ta reakcja. Więc otwórzmy pierwszą skrzynkę. I zaczynamy epickim. Medytacja i naprawdę słabo. <laughs> Naprawdę słabo. Przez to, że po prostu jest to emotka zwykła, którą da się kupić w każdej chwili. Potem mamy toast. Toast. Po prostu toast. Eee,
Wszechświat jest tylko światłem, a ziemia jest misą cieni.
nawet fajne. Nawet fajne.
To nie!
No taki sobie. Dobra, otwieramy następną. Okej, znowu białe. Jaina. A skąd to dokładnie? Co to jest dokładnie? To chyba jest Ash, ale... Okej, ciekawe. I Francja.
Jedno z was, łajzy, wisi mi piwo.
Ja inaczej, że nie było Mythica założonego, po prostu się zbagowało.
Nie ściemniej!
Gdzie? Dobra. No to mnie dosyć ciekawi, co to dokładnie jest. To chyba jest yy, z jakiejś misji. No ale lećmy dalej. Wow. Rekolor. Okej, nawet fajna, fajna poza zwycięska. Heraldyka. P T i szczypiornictwo. Dobra, lecimy dalej. Nic specjalnego. Ej, to jest nawet ładne. Wizytówka. Podoba mi się. To jest... To jest e, z zestawu e, dla, jeśli się nie mylę, e, jak ona się nazywała? Bo nie wiem jej nazwy.
Masz coś do mnie?
No to jest nawet ładne. To bym sobie nawet ustawił, tylko chyba jako za Dragona. To, to jest fajne, to mi się podoba. No a propos, no to, to oczywiście to jest Echo i nawet po prostu nazwa jest e, taka sama. Po prostu jest trójka i musiałem myśleć tak długo, że to jest po prostu zestaw do Echo. Znaczy część zestawu do Echo oczywiście. Może dostanę resztę. Ładowanie. Spoko. Portret gracza, łowczyni wampirów, nic specjalnego, spokojna głowa.
Spokojna głowa.
Taki se. No i następna rzecz. Ale mnie to męczy, że ja tego skina nie mam. Tak mnie to męczy, że ja tego skina nie mam. Bo nie chciało mi się grać, nie chciało mi się grać i pominąłem wtedy. To był dwa tysiące dziewiętnasty chyba, nie, nie, dwudziesty, nie. dziewiętnasty, osiemnasty to był gdzieś rok. I mi się nie chciało grać i zapomniałem po prostu, pominąłem całkowicie i go nie zdobyłem. Tak mnie to męczy, a to był tak ładny skin, tak ładny i świetny skin. Okej, epicki. No i znowu nic specjalnego. Toast. Tym razem dobrze przeczytałem. To mi się nawet podoba. O, za, za kurtkę. Chociaż kurtka chyba była fajniejsza. I graffiti taniec smoka. E, lecimy dalej. Jeszcze mamy pięć.
Nie jestem twoim ojcem.
Mm. Niech będzie za to. Tyle tego nie zmieniłem. Śmieszna ozdoba. Dobra, następna. Znowu epicki. I znowu podstawowa emotka, niestety. O, do niego już mam wszystko. Małpa, taniec smoka i taniec smoka. Okej, <laughs> lecimy dalej. Dzisiaj jest naprawdę słabo. Chociaż ostatnio też nie było dobrze. Ale dzisiaj jest słabiej niż ostatnio. Dominium.
Trochę starego, trochę nowego.
No właśnie, trochę starego bardziej dostaję.
Ze wszystkiego można się czegoś nauczyć.
Gorąca czekolada. Dobra, spróbuję.
Dobra, dalej.
O kurwa. <laughs> O, to jest nawet fajne.
Życie jest zbyt krótkie, by czuć winę z powodu, no, cóż, wszystkiego.
Dobrze gada. Dobra, ostatnia, ostatnia. Może tym razem? Może tym razem? Ostatnio e, tą jedyną skrzynkę, jaką jeszcze musiałem dobyć, co nie? Jak ją otworzyłem, poleciała mi, tylko nie pamiętam co dokładnie, ale była jakaś legenda i to nawet fajna dosyć legenda, tylko zapomniałem jaka. To chyba był skin do Kiriko, ale nie jestem pewien dokładnie. Otwieramy ostatnią. No i nic. Zadymiara Ash, czarną księżniczkę jako graffiti. Fajna nawet. Znak. <laughs> O, tragiczne, tragiczne. I młociarka. No niestety, tym razem w ogóle nie miałem szczęścia. Mam nadzieję, że wam się poszczęści dużo bardziej. Oczywiście to będę, e, będę robił taki filmik po prostu co tydzień. E, ze względu na to, że co tydzień po prostu będzie do zdobycia dziesięć, minimum dziesięć skrzynek, bo oczywiście razem będzie trzynaście. No może myślę, że będą jakieś eventy, więc tych skrzynek może być nawet więcej. Póki co z wami się żegnam. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że będziecie mieli większego farta niż ja, bo ja ostatnio mam naprawdę słabo. E, ten odcinek myślę, że jest gorszy nawet niż... E, znaczy nie odcinek, chociaż odcinek też nie jest taki zajebisty. E, ten, po prostu te skrzynki były tragiczne. E, tym bardziej, że dostawałem jak już epickie, to tylko stare itemy, więc no niestety mi się nie poszczęściło. Mam nadzieję, że się zobaczymy na streamie, jak będę robił. Najczęściej robię po osiemnastej w takie dni jak... Szczerze, od poniedziałku do piątku... Nie, od poniedziałku do niedzieli po prostu robię streamy, więc wtedy zapraszam. No i oczywiście dowiecie się o streamie na Discordzie Uczniowie AkantuS, na który serdecznie zapraszam. A ja lecę. Siema. I miejmy nadzieję, że następnym razem dostanę cokolwiek dobrego. Hej.